Cześć. A dzisiaj bohaterem odcinka będzie kłódka z alarmem. Na taki klucz uśmiechnięty alarm. Czyli jak ją aktywujemy, tak, zabezpieczenie syreną, to przy poruszaniu tej kłódki po prostu wielce prawdopodobne, że bardzo głośny alarm się zostanie wzbudzony. To jest 110 decybeli według producenta, nie mierzyłem, ale zaraz się przekonacie, że jest głośno. Jako że tutaj u mnie już <laughs> gdzieś tam pewnie wszyscy śpią lub sypiają, zwłaszcza dzieciaki, więc ten test będzie krótki tego alarmu, żeby wam pokazać. No ale zrobimy taki, mam nadzieję, że mnie nie powieszą później. A, pozytywna sprawa, ta kłódka <clears throat> przyjechała do mnie gdzieś tam z polskiej aukcji ją kupiłem za 18 zł. Z dostawą chyba tam 22. I przyszła do mnie z 6 bateriami. Taki pakunek. No ja mówię, dobra, wymienię te baterie, włożę je. Żeby je włożyć, to trzeba odkręcić te tam dwie śruby, jak widzicie, i zdjąć ten tutaj element dolny korpusu. No i włożyć ten pakunek, po prostu tak jak on jest, cały wchodzi. No i ja to rozkręciłem, a tam już był taki pakunek, więc ta kłódka jest uzbrojona, gotowa, znaczy uzbrojona, można ją uzbroić i ona jest gotowa już do odpalenia. Czyli 12 baterii mamy w tej cenie 22 zł. Ja ostatnio, jakiś czas temu, będąc w sklepie, kupowałem takie dwie LR 44 baterie do jakiejś tam lampki dla dzieciaka. No i chyba 7 zł za dwie sztuki płaciłem. Taka ciekawostka. Bardziej się kłódkę opłaci kupić. Dobra. Tam widzicie taką kulkę. Jak ją wciśniemy, to wtedy kłódka jest, wtedy alarm w kłódce jest aktywowany. Można ten tryb tak pominąć, gdy włożymy to pałąkiem z wycięciem, więc tej kulki nie wciśniemy. Jak włożymy w tą stronę, to go aktywujemy. Co ja dzisiaj chciałbym zrobić? <clears throat> Chciałbym dzisiaj spróbować, jak saper, zaatakować wytrychami tą kłódkę po jej uzbrojeniu. Najpierw pokażę Wam, jak to działa. Kłódka jest aktywowana. Wyjmujemy kluczyk, tak? Jak ją teraz poruszymy. Ostrzegła nas 3 razy i teraz już się włączy alarm właściwy, jak ją mówię. Zasłonię paluchem, bo wyjęcie pałąka dezaktywuje alarm, bo zaraz wszystkich pobudzę. Więc zamknę sobie tą kłódkę i teraz spróbuję bardzo, bardzo delikatnie ją dekodować. Trzy pierwsze strzały możemy spróbować aktywować. No i teraz już jak coś pójdzie nie tak, to alarm zawyje.
Sytuacja mocno niekomfortowa. Więc po cichutku, pomalutku próbujemy. To napięcie tego zamka też nie jest zbyt wygodne. O, tam przesadziłem trochę. Puknąłem. Ja muszę uważać na te moje paluchy. No, Boże, wszystko zasłaniam. Dawno nie byłem tak przejęty pikowaniem, powiem wam szczerze. <laughs> Więc nawet nie paplam za bardzo. Czuję się... Było blisko włączenia alarmu. Chyba za mocno napiąłem z tego całego przyjęcia, wiecie. O, mam wrażenie, że przekręć... O, kurde. To się chyba poruszyło.
Tylko tyle, że napinacz mi <clears throat> trochę przeszkadza w otworzeniu konstrukcji. Trzymajcie kciuki. Dobra. Jest! <laughs> Sukces! Wybaczcie mi, że trochę zasłaniałem, ale taka pozycja przez kamerę mi tutaj niezbyt była komfortowa. Pokażę, że to nie jest ściema, że to naprawdę jest uzbrojone, tylko muszę teraz przekręcić. Pamiętajcie, jak wkładałem, żeby nie było. No, sorry, nie, jakoś przez to generalnie nie za bardzo myślę. Dobra, siedzi. I jakiś ruch. I wszystko włączone. Więc dobra, taka sytuacja. Kłódka szyfrowa. Można ją delikatnie z wytrychem zaatakować. Boże, szyfrowa. Kłódka z alarmem. Można ją delikatnie wytrychem zaatakować, ale no, to jest dosyć stresująca sprawa, naprawdę. Zwłaszcza jak tutaj na górze mi wszyscy śpią, a gdybym coś tutaj pozacinał w tym zamku, to mogłoby mieć się tutaj no, coś tam popsuć, później nie mógł klucza włożyć cokolwiek i byłoby <clears throat> wycie, dopóki bym tego młotkiem nie rozwalił. Tymczasem w następnym odcinku pewnie spróbujemy zaatakować sobie tą kłódkę siłowo, jakoś się odciąć od tego wycia. Zamek wydaje mi się, że łatwo będzie tutaj urwać, ale to aktywuje alarm. A co z alarmem, to pomyślimy sobie następną razem, jakoś go siłowo rozwalić. Być może uda się dosyć prosto. Także dzięki za oglądanie. Dzisiaj taki materiał z kłódką z alarmem tego oto typu. Dzięki i cześć.